Siemaneczko, ziomeczki, jestem igoxteam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Inazuma Eleven, część pierwsza. Dzisiaj prawdopodobnie uda się nam wrzucić kolejny odcineczek, jutro będzie kolejny odcineczek. Chcieliście Inazuma część pierwszą, to macie, bardzo proszę, z miłą chęcią wam wrzucę jak najwięcej tego, żeby było, bo i tak historii trochę zostało, jednak byłem trochę do tyłu z tą Inazumą, więc po co robić parę odcinków i wrzucać na inne dni, skoro można wrzucić na przykład dwa odcinki jednego dnia i tak dalej. Jesteśmy już po meczu z Otaku. E, oczywiście e, naszym głównym zadaniem jest znowu zrobienie po prostu sparingu najprostszego z Otaku, no bo wiecie, nie rozumiecie, wiecie, nie rozumiecie, po prostu musimy z Otaku zrobić tam parę sprawczo, nie? Mamy Sylwię tutaj, no i mamy do pokonania Otaku, no i my potrzebujemy... Uuu. Uuu. A czemu? O kurde. Moi drodzy, coś się wydarzyło dziwnego, mi się to nie podoba. Wiecie, czemu mi się to nie podoba? Ja wam powiem, czemu mi się to nie podoba. Nie podoba mi się to z tego powodu, że kurde pokonałem Otaku. Więc o co chodzi? Ej! Muszę iść do Marka domu. Dlaczego? Dlaczego muszę iść do Marka domu? Co to takiego ma być? No moi drodzy, co to kurde ma być? Eee, tam kurde. Niech im będzie, aj tam. No i znowu meczek, co to będzie? Znowu bezsensowny sparring, ale tym samym przechodzimy dalej. Pozytywniej, z pozytywną energią. Oczywiście Jack podaje do Marka, Mark podaje do Jacka, Todd! Yy, jaki Todd? Jack do Kevina, Kevin do Axela, Axel do Kevina. Axel podaje przepiękny i strzał na bramkę, moi drodzy, proszę państwa. Będzie wolej z całej siły. Axel Blaze atakuje, czy poradzi sobie z cricketem? Ty, w ogóle to, to, to jego nazwa brzmi, jakby był batonem, co nie? Ej, coś ty zrobił. Ej, Axel, kurde. Patrzcie, o, jego nazwa brzmi, jakby byłby batonem, bo cricket, kurde, jakby był batonem, serio, moi drodzy, batonikiem, kurde, co to ma być batonem? Mamy ludzi z batonów. Ejku, jakie to irytujące jest. A szkoda, szkoda. Dobra, wygraliśmy sobie z nimi przepięknie, wszystko idziemy dalej z historią, oczywiście z serii Inazuma Eleven, część pierwsza. No cóż, nie będzie odcinków z, online, ale przynajmniej sobie zrobię, powiedzmy, odcinki z, z wyzwaniami. Postaram się pokonywać różne y, drużyny, powiedzmy, y, postaram się pokonać Legend Japana Raimonem pierwszym i tak dalej. Będę robił jakiekolwiek wyzwania, żeby to było na tyle ciekawe. No i w sumie może, nie wiem, zaczniemy grida nagrywać, myślę, bo już tyle razy się przychylałem, w sensie mam jeszcze zapasy z Terrarii na pewno, moi drodzy. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście Terrarię, bo mogę wrzucić Terrarię, jeśli chcecie. Poradzisz sobie Dragonfly, czy nie? Ach, na Kevina nie można liczyć nigdy.
O, fajnie, no super, no to ty genialny jesteś, patrzcie. Eee, złap to, proszę cię, serio, proszę cię, złap to, Endu Mamoru, kurde, ty, jak ty się nazywasz Mark Evans, to musisz to złapać. Dobra, mamy złapanie, no i teraz tak. Mm. Pyk, pyk, Dragonfly. No i kurczę, dobra, mamy side, mamy ślizg, ślizg powinien sobie spokojnie poradzić. Lecimy na brameczkę i tym samym mamy strzał na bramkę, strzelamy sobie z całej naszej siły w... Z całej siły miało, nie, nie zaznaczyło mi. Dobra, nieważne, to i tak jest bramka, patrzcie. Nie musiałem używać sto procent. W ogóle tutaj siła, niby teoretycznie mamy cztery paski, na dwa paski, a takiej różnicy zbytnio nie ma. No niestety, no co to ma być takiego? Ajajajajajaj, jak to się mówi. Ajajajajajaj, aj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 . Dobrze, idziemy nadal do Marka domu, no to niestety w tym odcineczku chyba sobie porobimy troszeczkę historii, nie wiem jak długo będzie trwał, ale zawsze na odcineczek staram się zrobić jakikolwiek mecz. Cześć mamo, no co tam? Dobra, pięknie, rozmawiam sobie z Sharon, dobrze. Czy wszystko już wyjaśnione? A nie, przyszedł do nas Harry oczywiście, czy w ogóle dziwne, że w Inazuma Japan zbytnio nie było nic, żadnego dialogu z Sharon i z rodziną Marka. Szkoda, przydałby się taki y, część chociaż historii z jego rodziną, no bo tak to średnio, no tylko David Evans, ale tak poza tym, no serio tak słabo powiedziałbym. Mogli na przykład, nie wiem, dać scenkę, w której by pokazywali, wow, David Evans żyje? I Sharon powinna powiedzieć, mój tato żyje? I wiecie, takie zdziwienie, taki surprise. <laughs> Ale nie dali tego, no co, z, no, co zrobić? Nic nie zrobimy na to, kurde, nic nie zrobimy. Dobra, czy już możemy zrobić ten meczyk? Nelly do nas przyszła z jakąś informacją, dobra, w końcu pokonaliśmy Otaku. Okazuje się, że po meczu z Otaku możemy przejść do głównego e, finału, czyli walki z Akademią Królewską. Mm. Dobra, czyli mogę już grać z tymi Januszami? Powiedzcie mi, że mogę. No powiedzcie mi, proszę was. Mogę? No nie mogę, no zobaczcie jakie Janusze. Nie mogę z nimi grać. Aj tam, oszukali mnie. Dobra, gdzie my teraz musimy iść? A, Maid Cafe. Gdzie jest Maid Cafe? Nie wiem, gdzie jest Maid Cafe w sumie. No i teraz tak. Tutaj będziemy iść tak. Tu będzie rywal jeden. Patrzcie, o, pyk. Zrobimy sobie tak. Tak. Idziemy sobie przy drzewku. Idziemy sobie tu. Idziemy sobie po zewnętrznej, po zewnętrznej, po zewnętrznej i... Proszę Państwa, co się staje? Spotykaliśmy jakąś pokojówkę. Co tu się dzieje? What the hell? O co tu chodzi? O co tu biega? Ja nie rozumiem w ogóle, serio. Ej, ja serio nie rozumiem. Wybaczcie, że nie czytam tego dialogu, ale gdybym miał czytać te dialogi, to te filmiki trwałyby godziny, co nie? Ale nie chcę wam tego robić. Wow, odblokowaliśmy sobie komputer. Dostaliśmy yy, klucz do sali komputerowej.
Ciekawe. No nie spodziewałbym się tego. No i muszę na coś czekać. A, przychodzi nasz geniusz Eugeniusz, który jest hakerem Bonzo w nowych Inazumach. Co on takiego nie robi? On czemu jest zabezpieczenia? On jest... On by włamał się do Pentagonu bez żadnego myślonku. W ogóle by nie musiał. Wow, aha, on do nas dołącza, dobra. Eee, no i co teraz? No i musimy i tak iść. A i tam. Eee, station pewnie, nie shopping area? Gdzie to będzie? Czy to będzie tutaj? Tak, tutaj. Yy, w sklepach, na części sklepowej, w polach sklepowych. No i znowu sparring, kurde, duel, aj tam. Dobra, zrobimy to szybko. No nie, no teraz jeszcze Willego mamy tutaj, no ja. Aj. Dobra, Axel, zrób to. Jack, proszę cię, podaj mu. Błagam cię. Zrób mu wślizg, proszę cię. Jesteś obrońcą, powinieneś być w stanie to zrobić. Dobra, i teraz podejdzie do ciebie, tak jest, Blaze. Podaj do Jacka, Jack podaje do Axela. Axel ma linię strzału, co się dzieje? A w ogóle jestem ciekaw, czy on tu strzeli. Mnie to ciekawi w ogóle, czy byłby w stanie tak coś tak strzelić. Teoretycznie mamy bonus na jego element, ale to coś... Co to było? Ej! Coś ty zrobił, jak ty się odbiłeś? No nie no. Aj tam. Takie zabawy, kurde. Pff, zobaczcie, co się dzieje, znowu sam błąd sobie strzeli, co to ma być? Co to jest za poziom? To jest poziom nul, to jest poziom minus. Kurde, to jest minusowy poziom, a nie zerowy. Nawet nie muszę grać, żeby wygrać. No i to. A, tutaj muszę wejść pewnie, co nie? No, dawaj. I co ja muszę tu załatwić? No i co ja muszę tu załatwić? No. Muszę z tobą pogadać? Nie. Z tobą muszę pogadać? Nie. A może ja muszę pogadać tam na zewnątrz, bo może być też tak, że będę musiał pogadać na zewnątrz. A, no nic się kurde tutaj nie zmienia. A może z nią, patrzcie, czekajcie, czekajcie, ona dziwnie wygląda, moi drodzy, ona dziwnie wy... Kurde, o co chodzi teraz? Co ja mam? Gdzie mam teraz pójść? Tu pewnie jest, aha, tu jest jakiś komputer rooms, coś tam, coś tam. My... No nie no, mi się wydaje, że ja muszę... Nie wiem, z wami? Ej, moi drodzy, co jest? Co ja muszę zrobić? A może tu muszę? Nie wiem, tu muszę? Nie, muszę iść do y, komputer sali, sali komputerowej w sensie oficjalnej. No i znowu, dobra, tym razem uciekamy, moi drodzy, nie chcę mi się już z nimi walczyć. Naprawdę są tacy irytujący, a jeszcze nie w, w humorze. Dobra, nara. A, no tak, nara. Dobra, runway. Niech sobie będzie. Dobra. Niech sobie będzie, co będzie. No nie, no, no, najwidoczniej muszę, kurde, tu wejść. Ale gdzie tu jest sala komputerowa? Ej, no.
Go to Maid Cafe. No i muszę iść do tej Maid Cafe. No i co po wejściu do Maid Cafe? Jesteśmy w Maid Cafe. No i co teraz? Bo nie wiem. Teoretycznie chyba powinniśmy znaleźć jakieś wejście, bo dostaliśmy jakiś klucz, ale gdzie tu jest wejście? Ja nie wiem. Hmm, tajemne przejście jakieś? Halo, halo? Nie wiem, tu? Tak, tutaj, no nie, no po prostu, no nie, co to ma być? Oszukali mnie, no po prostu oszukali mnie. No patrzcie, co oni zrobili, no nie. Wow! Willy nauczył się hakować, widzicie? Hacking Records, no proszę państwa, wynik hakowania, no super, super. No i przyszły do nas te głowy, dobra, zrobimy sobie mini save'a, bo nie chcę tego powtarzać milionowy raz, bo będę się irytował dzisiaj. Dobra, my ich po prostu rozwalimy, słuchajcie. Robimy tak. Pyk. Pyk. Dobra, chodź Axel, no leć. Dobra, strzelamy, nieważne, nie interesuje to mnie. Inazuma drop. Co my się kurde będziemy bawić? Nie mam zamiaru się z nimi bawić. Sen bez sensu jest tracić tak czas na to. Chciałbym jeszcze meczek zrobić specjalnie dla was. No co to ma być? Pozwolicie mi w końcu mecz zagrać? Nie, nie pozwolicie mi, bo muszę robić jakąś historię. Już załatwione z głowy? Już nie będziecie się wściekać? Już nie będą się wściekać, zobaczcie. Już, już jak zostali zrzutem Inazumy, to już się wystraszyli, no kurde. Ale słabiaki z was. W ogóle mamy trzydzieści... What? Dlaczego Axel ma trzydziesty drugi, a Mark ma dwudziesty piąty? Co jest? Eee, czekajcie, w kalkulacjach mojej głowy doszła jakaś dziwna rzecz. O co chodzi? A właśnie, jestem ciekaw, czy tu w William jest jakiś easter egg, o, bo obstawiam, że coś takiego może być. Dobra, muszę wrócić do klub, fajnie do Club Roomu, jak fajnie. O, z Cecilią mogę pogadać. I pewnie co, znowu do stationa jakiegoś pewnie. Jakiś station. Dobra, możemy zej... Ej. Już się wystraszyłem, gra mi nie chciała pozwolić wyjść, co to ma być? Dobra, jak tutaj teraz się z nimi spotkamy, no to będziemy walczyć już, ale no... Irytujący są naprawdę. Ja nie chciałbym z nimi się tu mierzyć, bo tu strata czasu jest naprawdę. Dobra, Raymond. Przejdziemy sobie środkiem, żeby nie tracić czasu już na to, że może mi więcej zaatakować rywali. Zobaczcie. Ominiemy sobie to, po prostu sobie ominę to całkowicie. Przejdę sobie przez środeczek. Mm, wyjdziemy sobie z lewej strony i myślę, że tak będzie najlepiej, bo sobie ominiemy więcej sparingów, bo tak by pewnie by mi dało z trzy sparingi, a tak to pewnie jeden będę miał. Ale... No, oczywiście, no musiało się tak zdarzyć, no co to by było, gdyby nie były sparingi, no moi drodzy, no cóż to by się wydarzyło, to chyba by gra została zniszczona, co to ma być? Bez sparingów, naprawdę bez sparingów. Nie wiem, Axel, zróbże coś. Ojejku, wy i te wasze podania, jesteście żałośni. Lekko. Dobra. Strzel z całej siły, proszę cię, traf bramkę.
Nie po to cię trenowałem, nie po to tobie dawałem... No nie, no po prostu no nie, no Axel, co z ciebie wyrosło, człowieku, no przecież, co to ma być? Trafić w słupek, żeby ci się odbiło, no tak trudne. No i teraz... Bramka. Dobrze, mamy jeden do zera, świetnie, idealnie, udało nam się. Chcieliście Inazuma jeden, to macie Inazuma jeden, ale w każdym odcinku musi być oczywiście sparring albo mecz, no. No niestety, no będziecie musieli sobie chwilę poczekać, no bo historyjka, chociaż nie, w jednym odcinku nie mieliście chyba sparingu lub meczu, była historia, ale no nie chcę was zanudzać dzisiaj historią, chyba że zrobiłem sobie... Aj tam. Myślałem, że coś ciutkę podszkolimy sobie drużynę w meczu sparingowym, ale to wychodzi na to... Aha, dobra, dobra, już wiem, co się wydarzy. Aj. Ajajajajajajaj, my będziemy musieli, zapomniałem, zanim my zwalczymy z królewskimi, to my musimy poznajdować sobie trenera, bo przecież bez trenera się nie da grać w strefie futbolu. W ogóle, zobaczcie te zasady. Możecie dojść do finału i możecie sobie grać bez trenera, a w finale to już z trenerem musicie grać, a tutaj to nie możecie. W sensie teoretycznie mamy trenera, ale oficjalnie nie mieliśmy tak naprawdę trenera, no w... powiedzmy sobie szczerze. No, z dzikimi to tak średnio był trener, co? Może z czarnomagią to jeszcze może, ale no tutaj to tak średnio. O, zobaczcie, będę cicho. Tak? No nie no, zobaczcie, mamy zdrajcę, kurde. A, aha. Dlaczego teraz w ogóle mi informuje o tym Eriku? Przecież my jesteśmy jeszcze daleko w tyle, a on zadzwonił sobie do Erika. Igla, my nadal nie jesteśmy ani w finale, ani nic. I mam już y, wątek Akademii Królewskiej. Nie wiem, co to ma być, ale mi się to nie podoba, bo kurde, co to ma być? No, oczywiście Sharp sobie rozmawia z Darkiem, no przecież finaliści strefy futbolu, którzy wygrywają przez czterdzieści lat, muszą w ogóle, nieźle Sharp, przez czterdzieści lat wygrywacie, ty wy jesteście geniuszami, wychodzi na to. W ogóle mnie ciekawi to, jak wyglądały wcześniejsze roki. Brakuje mi takiej Inazumy, wiecie co? Brakuje mi Inazumy takiej, która by opowiadała historię jakby o dorosłych już by zawodnikach z Raimona, gdzie grają jako Legend Japan i przechodzą jakby do tej Legend Japan, bo od razu na pewno się nią nie stali. Przynajmniej tak obstawiam. I mnie ciekawi jeszcze jedna rzecz, jakby dali na przykład o historii dwa lata wstecz. No bo jednak ta e, historia, która głównie opowiada się o tej Królewskiej Akademii, no bo jednak można byłoby zrobić całkowicie wątek na temat Juda Sharpa, e, całą historię. Myślę, że to byłoby na pewno ciekawsze niż pokazywanie jakichś galaksji, chronostone'ów, Ronów i tak dalej. E, myślę, że to byłoby o wiele ciekawsze, widowiskowe, no i myślę, że e, czegoś sensownego byśmy się nauczyli, bo teraz te historie naprawdę są takie cienkie. Już w Orionie i w Aresie są o niebo lepsze niż w Go, e, czy Chronostonie, no to to już w ogóle tam porażka była, no nie no. Dobra, chodź.
Dobra. Strzelamy sobie ognistym tornadem. Dobra. Nie będę się po prostu bawił z tym bramkarzem, serio nie ma sensu. Wiecie, jak ciężko się teraz bawić. Powiem wam tak, można się bawić, ale po co tracić wtedy wytrzymałość? F P ki są nam potrzebne tak samo jak T P ki i na odwrót. Obydwie rzeczy. Ale lepiej strzelić raz techniką hissatsu mieć z głowy niż się... Wow, patrzcie, co się stało! Wow! Jak poleciała piłka, świetnie! <laughs> Zarąbiście poleciała, świetnie. Dobra, to co, możemy już zagrać sobie z tymi z Otaku? Chciałbym z nimi zagrać mecz oficjalny taki, no, w którym nie oszukują, no bo jednak to było oszustwo to, co oni robili. Powiem wam, że no nie zgodzę się z tym, żeby można... Mogę już grać z, z y, Otaku, powiedz mi, Silvio. No jest, w końcu mamy Otaku, moi drodzy, jest, cieszmy się. Ale zanim to zrobimy, to poczekajcie. Musimy sobie przejść do y, tematu odnowienia energii, bo przecież y, sensowne grupy uderzeniowe y, w, y, randomów niszczą nam duży dopływ energii i tracimy zbytnio tak szybko, że na nie jesteśmy w stanie zregenerować. Zobaczcie, ale no niestety trzymać trzyma. No nic, no ten odcinek będzie trochę dłuższy niż poprzedni, ale przynajmniej będziecie mieli dwa odcinki, no cóż. Jutrzejszy pewnie będzie trochę nudniejszy, bo będziemy mieli przecież chociaż... Hmm. Mnie najbardziej ciekawi walka z legendarną jedenastką Inazumy, serio. Bo jednak boską rękę jest ciężej przebić jednak niż inne techniki. Hmm. Oni tutaj nie mają mi co zaszkodzić, szczególnie, że patrzcie sobie na tego pana, który jest obrońcą. W ogóle dlaczego ja naciskałem caps lock cały czas? <sighs> Przyzwyczajenie z Discorda, nieważne. Jego kick dwadzieścia jeden. Nie no, my tu nie mamy czego się bać. Nasz Mark ma kurde lepszą obronę. Nie, to, to, to. Ja muszę coś porównać, moi drodzy, czekajcie. Co tu się wyprawiło właściwie? Hm. Nie podoba mi się to. No i teraz formację mamy jakąś sensowniejszą, moi drodzy. Ile ty masz kopa? siedemnaście. Ale Max ma nawet... Nawet Jack ma lepsze kopnięcie, to jest obrońca, to ja... Gramy z przeciwnikiem, który jest niewarty uwagi, naprawdę. Czy kiedykolwiek w tej grze spotkam przeciwnika, z którym będę miał poważne problemy, bo mi się wydaje, że na razie nie ma takiego problemu. Dobra, podaj. Podaj, Max, wiem, że dasz radę. Dobra, dzięki. Ale gdzie ty podałeś? Mordo! Dobra, no. Podanie.
Coś ty zrobił, Kevin! Miałeś oddać strzała, nie podawać. Mm. No i tak się kurde dzieje, kiedy Dragonfly yy, gra z Axelem Blazem. Dobra, cofnij. No, świetnie. Teraz idziemy do góry. Dajesz, Zigzag Spark. Załatw go, bo technika działa na ziemię, więc idealnie. W ogóle nie wiem jakim cudem technika błyskawic jest techniką powietrzną, ale no dobra. No już nie będę narzekał, ale no. No troszeczkę przesadzone to jest. Dobra, co my tu możemy zrobić? Może dla odmiany użyjemy sobie... Poczekajcie. A wiecie co? Będę w stanie strzelić jeszcze raz smoczym ciosem. A tu sobie strzelę. Tak po prostu dla yy, tego, żeby sobie sprawdzić, czy jestem w stanie przebić tego bramkarza normalnie. Bo on będzie miał technikę hissatsu na sto procent. Jestem ciekaw, czy ona jest silniejsza niż smoczy cios. Nie jest silniejsza, jak widzicie. O, to po prostu w historii mieli boosta i tyle, nic więcej, naprawdę. Wow. Stary, ja nie wiedziałem, że ty jesteś, kurde, w stanie takie salta robić. Kurde, jesteś początkującym grającym w piłkę, nawet ledwo y, potrafisz trafić do bramki, a tu nagle salta robisz. Co tu się dzieje w tej historii, moi drodzy? Axel Blaze próbuje przejąć piłkę, co się dzieje? Axel Blaze robi niesamowity wślizg, który przejmuje piłkę. Lecimy do ataku, czy powiedzie nam się atak? Podanie do Kevina Dragonfly'a, Kevin Dragonfly podanie do... A, ślizg. Aha, nie powiodło ci się. Ziomek. Zrób to, proszę cię, naprawdę. Dziękuję. Blaze się postarał. Dobra, Kevin, ono tu. Dobra, lecimy, moi drodzy. Nie no, muszę nim strzelić jeszcze jedną bramkę, bo, bo on i tak energii już nie ma. Patrzcie. Ostatni smoczy cios, będziemy mieli jeden T P K. Ale F P ków, ty, jak on szybko stracił F P ki? Przecież ja go praktycznie nie używałem. O co chodzi? Ja przecież tylko podałem dwa razy i strzeliłem. Nie no, więcej razy podałem, ale to nie powinieneś tak szybko tracić F P ków. Przecież ja cię nie powinienem tak zmęczyć, stary. Dobra, teraz sobie wymienimy Kevina, Dragonfly'a. W sumie mm, będę mógł używać ognistego tornado, ale to dobrze, bo ognisty tornado tutaj wystarczy. Albo zrzut Inazumy. Dla chcącego nic trudnego, moi drodzy. Ty masz w ogóle jakąś technikę? Nie masz. To dobrze. Mm. Dobra. Myślę, że Steve najbardziej dogaduje się tutaj w tej drużynie z Axelem, jako w kolejności teraz takiej, jeśli chodzi o osoby biegnące w polu, no to myślę, że to combo dla nich będzie najlepsze, bo przynajmniej sobie poradzą, ale widzę, że to i tak nie przejdziemy Steve'em, bo wykorzystają tam swoją technikę typu zasłony dymne. Nie wiem, jak można się na takie rzeczy nabrać, tym razem nie przejdziesz Maxa, Max cię po prostu zjedzie, patrz. O, wow, ta technika jest nawet na niezłym poziomie, widzę. Ona musi chyba zabierać trzydzieści T P. Zobaczmy. sześćdziesiąt cztery, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy T P ki? O kurczę. To ma dwadzieścia trzy T P? To zabiera dwadzieścia trzy? Niedobrze.
Albo dwadzieścia cztery, albo dwadzieścia trzy zabiera. Nawet nie zwróciłem jakoś mocno uwagi na to, ile dokładnie zabiera, ale nie spodziewałem się, że to będzie zabierać dwa, tak mało i jest tak efektywną techniką. A może dlatego jest efektywna, bo moi zawodnicy mają po jakieś piętnastki do driblingu. No patrzcie, na przykład taki Janusz tutaj, widzicie, mamy podanie do Axela Blaze, podaje do Steve'a, Steve podaje do Axela, Axel! Dobra, to co? Bawimy się czy nie bawimy? A niech ba, ba zabawmy się, kurde. Jak nie trafi, no to trudno, jejku, nie będę się narzekał. To jest ogniste tornado, które ma aż trzydzieści trzy T P ki zabiera. Jesteśmy dość blisko, więc nawet jakby użyli techniki hissatsu, poza tym ta technika hissatsu u niego w ogóle zabiera bardzo dużo T P, widzę. Bo ona zabiera około trzydzieści, co ciekawe, i więc teoretycznie jest silniejsza niż boska ręka, ale w ogóle mi się tu nie zgadza nic. A, może jest silniejsza niż boska ręka, ale on ma słabą obronę, bo nie wiem, jaką ma body, jaką ma kontrola, jaką ma wytrzymałość i tak dalej. Yy, myślę, że to przez to. O, dostaliście boosta, no niestety boost wam średnio daje, moi drodzy, no bo... Yy, a, zasłona dymna, no tak. Ta drużyna jest yy, tego charakterystycznego typu, że ona będzie spamować tylko jedną techniką yy, i przez to w ogóle mają faula. No fajnie, spoko, cieszę się. Może uda mi się strzelić kolejną bramkę. Ustawimy sobie zawodników w jednej linii, żebym mógł strzelić sobie brameczkę po prostu. Patrzcie. No i patrzcie. No i patrzcie, co się dzieje teraz. Patrzcie, co się stanie. Pyk, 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 pyk. Kurczę, coś ty zrobił. No ziomuś. O. Moi drodzy, patrzcie, co ja zrobiłem. No nie mogę w to uwierzyć, co ja zrobiłem. Ja podałem... A, już myślałem, że spalone, a wyszło na to jednak, że zawodnik po prawej stronie był, proszę państwa, ogniste tornado, co się dzieje, leci w stronę bramki rywala. Czy rywal sobie poradzi z tym? Czy będzie mieli czwartą bramkę przed końcem pierwszej połowy? Tak jest, moi drodzy, cztery do zera, dwa, dwie bramki Kevina, dwie bramki Axela i na tym nie koniec. Mm. Dobra, mamy cztery do zera, bardzo przepięknie się dzieje. Eee, lecimy dalej, moi drodzy, zaraz będzie oficjalnie napastnik naciera w pole karne, czy nam się powiedzie? No niestety skończyliśmy pierwszą połowę, no szkoda, szkoda. Cóż to takiego się... <coughs> Ojejku. Ojejku. Dobra. No myślę, że mi się szybciej te peki skończą, niż oni cokolwiek zrobią, tak mi się zdaje przynajmniej. No, co, zasłonę dymnej użyjesz? No, no nie, o, quick draw, sprawdźmy. Mordeczko, no w ogóle ten Nathan jest do niczego, patrzcie, on nie jest w stanie okiwać. Wow, pierwszy raz Nathan użył quick drawa, niemożliwe, brawo dla niego, brawo po prostu. Musicie napisać brawa dla tego geniusza, że pierwszy raz w życiu opanował takie ciężkie techniki, żeby udało mu się to powiadło. O panie, o, Axel Blaze próbuje zrobić. Dobra, myślę, że wślizgiem sobie poradzisz, no. Dobra, Blaze załatwił obydwu, nawet tego nie przewidziałem, że obydwu zjedziesz, ale możemy...
Uuu, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, moi drodzy. Blaze, proszę cię. Serio fake bomb? No nie, no arbuza nam poddali. Co tu? Ty wścibski trenerze, ty Januszu, kurde, oni mają Janusza, oni mają trenera, który jest Januszem, serio. On takie januszowe rzeczy, on zjada arbuzy i rzuca, kurde, na pole yy, i podmienia pod piłkę. Kurde, to jest niezgodne z regulaminem, co to ma być? Co to, kurde, ma być? Strzelaj! Coś ty zrobił, Axel, dlaczego byłeś na offside? No ja nie rozumiem, no ja po prostu nie rozumiem, dlaczego ty się tak ułożyłeś? Dlaczego Axel się tak ułożył? Ja nie rozumiem tego sensu, o co chodzi, co to ma być? Co tu się dzieje, moi drodzy, no? Czy to jest jakiś, to jest jakaś wariacja, no po prostu nie wytrzymam tego, mamy jednego zawodnika, no i co z tego, że bramkarz tam jest? Myślę, że sobie poradzisz, co? Dziękuję! Dziękuję ci za łaskawość, drogi Blaze'ie, może sobie poradzisz i strzelisz bramkę po raz kolejny. Może tym razem będziesz miał hat-tricka, co ty na to? Dobrze, proszę państwa, czy hat-trick w stylu Axela Blaze'a nam się powiedzie, czy będzie to yy, nam widziane? Tak jest, moi drodzy, nasze oczy widzą, nasze uszy słyszą i tym samym mamy hat-trick Axela Blaze'a. Widzicie? Sensownie. Bardzo sensownie. Dobra. Lecimy dalej. No, zrobimy tak, zrobimy tak. O, no dobra. Oj, oj, o, patrzcie co się... Ej, oni się zbustowali, co się dzieje? Wow, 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 chłopaki, co się tam dzieje? Dlaczego żeście się tak zbustowali? Wow, proszę państwa, Timmy! Timmy przejął piłkę, wow, stary. Ja się tego nie spodziewałem po tobie, naprawdę. Dobra, robimy piękne podania, myślę, że z strony Axela Blaze'a. No i tym samym mamy strzał obrotowy, który i tak kończy bramkarza, coraz bardziej go gnębimy, aż w końcu nie będzie miało nawet F P ku. W ogóle ciekawa, ciekawostka jest taka, patrzcie, ja tracę F P ki, a ten bramkarz sobie broni te strzały Hissatsu, co nie? Teoretycznie strzał Hissatsu jest tak mocny, że cię wrzuca do bramki, a ten w ogóle nie traci F P ku. Widzicie, cały czas full ma siedemdziesiąt dziewięć, a co tam? Jestem komputerem, jestem botem, dla mnie zasad nie ma, ja widzę zawsze, to tak samo jak wiecie, widzialność przeciwników, ty, to nie jest tak, że my widzimy, bot zawsze cię widzi, co nie? Bot zawsze cię widzi, nie ma czegoś takiego, że cię nie widzi, może najwyżej po prostu cię olać, ale on cię zawsze widzi, nie ma czegoś takiego, że bot cię nie widzi, bo bot nie ma jakby oczu, co nie? Bot nie ma czegoś takiego, że ma ciemnie przed oczami, tak? Nie ma czegoś takiego, naprawdę, uwierzcie mi na słowo, nie posiada takich możliwości. Dobra, podamy tu. Może się uda. No nie wierzę, patrzcie, no nie wierzę. Ty, no nie, no my mamy jakiegoś, kurde, patrzcie jaki... Jakie hamidło, no zobaczcie, jakie hamidło u nas jest w zespole. Patrzcie, co on zrobił. On sfaulował typa. Ty, ej, ja cię zaraz zmienię, kurde, typie. I ty zaraz opuścisz nasz zespół. Co to ma być? Ty wjechałeś w niego w tył, uderzyłeś go w biodro. Co to ma być, typie?
Grasz nieuczciwie! No nie. O, dobra, mamy przynajmniej... Yy, przejmiemy chociaż piłkę. Powiedz mi, że przejmiesz piłkę, proszę cię. Ja naprawdę w pole karne nie chcę mieć problemów, tak? Ja chcę, żebyście to przejęli. Serio, naprawdę. Wow. Co? Co się... Wow! Co się dzieje? Podaje Nathana, co to ma być? Gdzie ty podajesz, Nathan? No i w pole karne. Max podaje do Maxa, Max podaje do Steve'a. Steve podaje... Tak jest, moi drodzy, co się stało? Nawet nie wiem, co wydarzyło się tutaj, ale Steve wykorzystuje strzał obrotowy i po raz kolejny mamy kolejną brameczkę. No siedem do zera, no taki wynik C. No i w tej Inazumie tak naprawdę w ogóle nie ma trudności. Porównując to do Strikersów dwa tysiące trzynaście, to tutaj trudność jest zerowa, nawet jakby mieli nieskończoność T P-ków, F P-ków, to tutaj się nie da. Tak samo jest w Go Chrono Stone, jak już odpowiednio macie poziom drużyny. Nawet co z tego, że macie drużynę na setnym levelu, co nas to interesuje? Włączamy boosty, włączamy sobie uzbrojenie, włączamy sobie Mixitrasa i mamy z głowy trudność. Już nie ma, już to jest zerowy wtedy poziom trudności. Nie ma czegoś takiego jak trudność dla nas. No co wy? W, w grze trudność? Co to takiego? Ja nie znam takiego słowa, moi drodzy, naprawdę. Ja takiego, no i w końcu. No, dawno nie widzieliśmy trąby powietrznej. Aha! Ja chyba tego małego wyrzucę z drużyny. On jest bezużyteczny, naprawdę. Nawet nie mogę z nim wykorzystać jego jedynej techniki hissatsu. Przepraszam, nie jego jedynej techniki hissatsu, bo posiada jeszcze kung fu główka. Ale hello. Po co nam taki słaby strzał w drużynie? Ja nie rozumiem tego. Dobra, moi drodzy, pamiętajcie, jeśli odcineczek się spodobał, dajcie łapkę w górę. Zmieńcie przycisk subskrypcji z koloru wschodzącego słońca na kolor chmur na niebie. Pamiętajcie, by oglądać wszystkie materiały do końca. To cześć, na razie, hejka, do zobaczyska. Jak ktoś wie, jak mi pomóc inazuam eleven Ghost Trackers dwa tysiące trzynaście, to proszę pisać w komentarzach. Mam błąd dwadzieścia trzy dziewięć jeden trzy. Na razie.